Czy wiesz, że strona łóżka, po której śpi kobieta i mężczyzna, może realnie wpływać na energię całego domu, a nawet na jakość relacji, miłości i dobrobytu? W energii domu nic nie jest przypadkowe, także gdzie śpimy. Gdy kobieta śpi po lewej stronie łóżka, przepływ energii staje się spokojny, miękki i opiekuńczy. To właśnie ta strona naturalnie harmonizuje się z energią żeńską, energią miłości, czułości, intuicji i przyjmowania. W takiej przestrzeni łatwiej o porozumienie, bliskość, głębszą komunikację, a także o dobrobyt finansowy. Dom zaczyna oddychać spokojem i poczuciem bezpieczeństwa. Natomiast gdy kobieta śpi po prawej stronie łóżka, czyli po stronie, która energetycznie należy do mężczyzny, może to zaburzać naturalny porządek energii, dominacji, napięcia, problemy z ego, częstsze kłótnie i emocjonalna nierównowaga. Taki układ potrafi blokować przepływ obfitości i tworzyć zupełnie niepotrzebne napięcia w relacji. Prawa strona łóżka jest stroną mężczyzny. To ona wspiera energię sprawczości, ochrony, stabilności i odpowiedzialności. Gdy każdy z partnerów zajmuje swoją naturalną przestrzeń, energia w domu zaczyna pracować dla Was, a nie przeciwko Wam.